Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się JustMrMatthew, witam was w kolejnym odcinku z gry Harry Potter i Komnata Tajemnic. Nie wiem, co będziemy dzisiaj robić, znaczy się, dlatego intro i lecimy z tematem i fabułą. No i tak jak moi mili powiedziałam, nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. Prawdopodobnie zbieramy składnik, drugi składnik do eliksiru wielosokowego. O, fajny zegar. Spaduwa. Tu będzie coś? Nic. Eł. Co mnie atakujesz, kurde, człowieku? Ja pierdzielę, jak to szybko wstaje. Co jest? Halo? Ja pierdzielę. Tutaj chyba nie wejdziecie, bo was tak nie zaprogramowali. Spadówa. Chodź do mnie. Ty możesz do mnie przyjść. Chodź. Nie to... Idź i pograj tam w kręgle. No chodź do mnie, nie bój się mnie. No jaki człeń. Ja pierdzielę, boi się mnie. Ajajajajaj, moje żyćka. Chodź tu, żabo. O, wykończyłem to tą roślinką. No ładnie. Tu nic nie ma? Tu nic, kurde, chyba nie ma. To lecimy w tamtą stronę. Chociaż nie wiem, dlaczego czuję, że coś tu pominąłem, lol. Ile w ogóle ja mam? Wow, nie pluj we mnie. 0 sekretów? Na pewno coś pominąłem. Aczkolwiek powiem wam, że nie będę chyba tego robił na 100% sekretów. Dwójka mnie aż tak nie fascynuje, jak na przykład trójka gry. Trzecia część w sumie. W sensie. Więc no, mówię, popatrzymy sobie.
Rictusempra!
No i co, wy tu jesteście tylko, żeby mi przeszkodzić? Szczerze? Wątpię w to. Tam jest książka. Tędy mogę sobie wejść tutaj. Ciekawe, czy mogę wejść pod to. Nie mogę? Nie mogę. No ale jak tak patrzę, no to co? Pewnie to mi się będzie teraz obracać do góry. Drewienko. To jest oczywiste. No, tak jak powiedziałem, przecież to było jasne, że tak będzie. Ale kurde. Aha. Czyli muszę znów w dół. A może uda mi się? Nie uda mi się. To by było zbyt łatwe. Mam cię. Chodź do mnie. No. Łatwo mi tak nie uciekniesz, człeniu. Dobra. A ty już wstałeś? Dobranoc, kurde, dzieci idą spać o 19:00, wieczorynka i palulu. O, jeszcze raz będziemy to obracać. No pięknie. Twórcom to się chyba nudziło. Da się coś z tym zrobić, lol? Albo z tym? <gasps> Pierwszy z ukrytych. I czuję, że jeszcze ten gargulec mi pokaże zaraz coś drugiego. Czyli będziemy już w domu. No dobra. Tylko co? Na dole coś? Tak, tutaj. Czyli powinienem mieć teoretycznie dwa sekrety. Tak, dwa sekrety na trzy. Czyli nie są tutaj takie trudne te sekrety. Co my tu mamy? Sacharisa Tugwood, 1874-1966. Pionierskie eksperymenty z eliksirem piękności. Odkryła czyrakobójcze właściwości czyrakobulwy. Właściwości czyrakobulwy, no ładnie. <laughs> Weźmiemy sobie zapis. Ty we mnie nie pluj. A, bo one chyba jak w nie strzelę, tak, to kolcami. Tam na górze się chyba te drzewce biją. To mogę? To mogę. Dasz mi fasolki? Jeszcze raz mogę? Tak, jeszcze raz mogę. Py, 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 py. Trzeci już nie mogę. Dobra, czyli prawdopodobnie teraz będziemy to otwierać. Spadaj. Spadaj.
Eł. Przydałyby mi się hapsy. Bo jak widzicie, trzecia błyskawica w sensie trochę mi podupada na zdrowiu. A to nie powinno być skarcz? Coś im się chyba porąbało. O kurwa.
This is a particularly nasty variety of spider.
Przepraszam.
Their bites are extremely poisonous, so stay away and cast Rictusempra to stun them.
<laughs> Nienawidzę pająków. Cienkich, bo ptaszniki takie to podobają mi się okej, ale cienkie pająki, nawet jak jest małe, ale cienki. Ble, ble. To powinno być skercz, kurde, wow. Spadówa. Podejrzewam, że tu nic nie będzie. A, to... Dawaj, chodź tu, żabo. Tamte strzelały. To... Ja jestem... I znów zapomniałem. Jakieś fasolki chyba mi wypadły. Gdzie jest ta żaba? Żaba. Bez jaj. A. Górą mogę wejść. No ładnie. I to już chyba będzie koniec, więc... Pominąłem trzeci sekret gdzieś, bo my mieliśmy tu się udać właśnie do szklarni pani Sprout po ten sekret. O, tam jest trzeci sekret, już widzę. No i mamy, moi mili, 3 na 3 sekrety. Za pierwszym razem, bez żadnej pomocy i z fasolkami, a nie kartą. Pies to trącił. W ogóle mi się pomyliło, nie wiem, czy to już mówiłem w którymś odcinku, kobieta mnie wyprowadziła z błędu, że sklep Freda i George'a jest w trójce, nie w dwójce. A szkoda, bo bardzo go lubię. Mam na składniki na 6 wiginowych. Dobra, tego się nie da. Tu pewnie będzie karta. A skąd ja to wiedziałem? Tilly Toke 1903-1991 otrzymał Order Merlina pierwszej klasy za ratowanie niemagicznych w incydencie Ilfracombe w 1932, gdy smok zanurkował nad plażą pełną ludzi. No dobra. Co my tu mamy dalej? Dziwne te fasolki były, lol.
Ale fasolek, ale fasolek. Ludzie. Jeszcze mogę, nie mogę. Może to to? Tak, to to było. <laughs> Nie wiem, co on robi. <laughs> A jakie ma buty ortopedyczne. Ja pierdzielę.
Hey, Hermione.
Harry!
I found a bunch of shredded boomslang skin for the polyjuice potion.
Do eliksiru wielosokowego.
That's great, Harry. I'll go add it to the potion right now.
Zaraz dodam to do eliksiru. Idź i dodaj. A ty co chcesz? To jest Dean?
The weekly house point ceremony's starting soon.
A, przyznawanie punktów.
You remember where it is, don't you?
Tak, pamiętam. Chyba na górę. Dokładnie. Na górę, w lewo. Kubełek bym znalazł, żeby sobie zrobić wiginowe. Tylko nie wiem, jak one są ubrane automatycznie, czy nie odkryłem jeszcze tego w sumie.
Hello everyone. Looks like it's time for another house point ceremony.
Ten to tutaj jest taki jakby zjarany chodził.
Let's see which house is ahead this week.
No jak to? Gryffindor, to chyba oczywiste.
Oh, it appears that Gryffindor.
Dobra, zamknij się, dzieduchu. Lecimy. Muszę pobić rekord, to było 800 coś. Tak mi się wydaje.
Alohomora!
Boże, jak to się rozrzuca. Tak to ja się bawić nie będę. Ale 1000, no nie sprawdzę, bo nie sprawdziłem, ile miałem na początku, kurde.
Alohomora!
No, nie sprawdziłem, ile z 1100 miałem? I to też nie wiem tak naprawdę, do czego ja te fasolki mogę wykorzystać, bo chyba kart tu nie da się kupić. Ci ludzie nie sprzedają kart chyba, nie?
Alohomora!
Dziękuję. Tutaj już odblokowałem Scourge.
Diffindo!
Dlaczego on... Ja nie wiem, czy on się zbagował, czy co? On powinien tu używać Scourge, nie Diffindo.
Alohomora! Scourge!
Faktycznie, kurde, tutaj Scourge'a użył.
Scourge!
Cholera wie, o co mu chodzi.
Diffindo!
Ale tutaj używa Diffindo, lol. No tak czy siak uważam, że i tak dobrze mi poszło.
In the second week of December, Professor McGonagall collected the names of those who would be staying at school over Christmas.
Harry został chyba i Ron.
Harry, Ron and Hermione signed up. They heard that Malfoy was staying, which struck them as very suspicious.
Nie, no w oryginale Hermiona przecież pojechała, lol. A nie, w oryginale Hermiona pojechała w jedynce, pomyliło mi się.
The Christmas holidays would be the perfect time to use the Polyjuice Potion and try to worm a Confession out of Draco.
Żebyś się nie zdziwił.
I ought to head to Moaning Myrtle's bathroom and see how the Polyjuice potion is coming along.
Pomyliło mi się wtedy, co Hermiona kazała im szukać w dziale ksiąg zakazanych.
I hope Hermione doesn't need any more ingredients.
Wtedy Hermiony faktycznie nie było. Ciekawe, gdzie jest ta łazienka. A ja z tej mapy nie potrafię korzystać. Wielka sala, sala wyjściowa, ceremonia punktów, wyzwanie Spongify. Ja bym sobie zrobił w sumie wyzwanie Spongify, tylko nie wiem, czy teraz mogę. No nic, zobaczymy, co masz mi do sprzedania.
What do you have?
I have Wiggentree bark.
Nie, dziękuję.
You're passing up a bargain, but have it your way.
Spadaj. Nie skorzystam.
I wonder if Peeves knows who the heir is.
Tak, on wie. On potrafi tylko życie ludziom uprzykrzać. Problem w tym, że ja się tu gubię.
I haven't got anything to trade at the moment. Come back later when I've had a chance to replenish my...
Nie masz nic, to po cholerę tu stoisz jak taka prostytutka.
Oh, sorry. I just sold my very last item a moment ago.
<laughs> Sorka. Nie to. To. Wyzwanie Rictusempra. Tu jest chyba klatka schodowa. Nie pamiętam, gdzie była klatka schodowa w oryginale. Chyba na drugim piętrze, nie? A temu co się stało? Spetryfikowany został?
Oh, no! Not another attack!
O nie, widzieliście?
Mr. Potter, what's happened here?
Błąd w polskich znakach.
I don't know.
Czyli czegoś nie poprawiłem, łącząc dwie wersje.
I found him like this.
Follow me, Potter.
A jak nie pójdę, to co mi zrobisz? To co mi zrobisz? Jestem przydupasem Dumbledore'a. <laughs>
Professor, I swear I didn't...
This is out of my hands, Potter.
Uuu, groźnie będzie. A to nie jest przypadkiem wejście do Dumbledore'a?
Through this door, please, Potter.
Jest. Tak, to jest wejście do wieży Dumbledore'a. No i sam pójdziesz, czy ja mam tobą iść? Ja mam tobą iść, dobra. Pewnie zaraz będzie kolejna cutscenka, już by jakby nie mogli ich połączyć.
Alohomora!
Wezmę sobie coś, co tu jest, bo nie wiem, kiedy będę miał tu znów wstęp. 3 na 10 to na cały Hogwart się łapie.
This must be Professor Dumbledore's study.
O kurde. Siema, folks.
That bird looks sick.
Dzień dobry. Chcę sobie wytatuować Feniksa.
Burst into flames!
Chyba na całej łydce. Lewej, bo chcę sobie też całą prawą rękę wytatuować. I właśnie mam dylemat, gdzie? Na całej łydce Feniksa czy na ręce?
Alohomora!
Ale ten tatuaż jest pewny. Karta w pokoju Dumbledore'a. Bardock Maldon, 1429-1490. Przewodniczący Rady Czarodziejów w 1448 do 50. Ja nie wiem, czy już tej karty nie miałam przypadkiem, czy ona mi się nie powtórzyła, czy co?
Flipendo!
A, wiedziałam, że tu musi być. Jak nie u niego, to u kogo?
Alohomora!
Tylko że teraz, wiecie co? Bo jeszcze widzę coś. Tylko... O, tam na górze.
Alohomora!
Bo nie wiem teraz, czy to są jakieś obrazki, czy o co chodzi. Tu chyba już tyle. Dobra. A, tu jest winda. O ja pierdzielę. No bo patrzcie. Nie, tu się nie da nic robić. Aż tak się nie ukrył dziadek. Srebrna karta. Oj, w ogóle zdobyłem już wszystkie srebrne. Chyba nie. Oswald Beamish, 1850-1932. Pionier walki o prawa goblinów. No dobra. No ale teraz co? Tyle? Mam w dół zejść, czy o co chodzi? Tylko kurde, którędy? Mam zeskoczyć? Ja jestem samobójca? No dobra, spróbuję, może się nie zabiję. No znów mi się chciało otworzyć, co za ustrojstwo. Gdzie jest dziadek? O, tiara przydziału.
It's the old school sorting hat. I wondered where it was kept.
You've been wondering whether I put you in the right house. Yes, you were particularly difficult to place, but I stand by what I said before.
Ta tiara przydziału ma chyba jedyna normalny dubbing w tej całej grze.
You would have done well in Slytherin.
Oh my gosh!
Poważnie wam mówię. Oh my gosh!
Good evening, Harry.
Gdzie jesteś?
Professor, your bird!
O.
I couldn't do anything. He just caught fire.
Spokojnie, Harry.
Fawkes is a phoenix, Harry. Phoenixes burst into flame when it is time for them to die and are reborn from their ashes. Fascinating creatures, phoenixes. They can carry immensely heavy loads.
No, mnie też fascynują Feniksy i mają dla mnie znaczenie duże.
Their tears have healing powers, and they make highly faithful pets.
W sensie jako symbol, że takie, wiecie, odrodzenie się na nowo.
Professor, I just want you to know that it wasn't me. I'm not the attacker.
I know you're not, but I still want to talk to you. I ask you, Harry, whether there is anything you'd like to tell me.
<laughs> To w ogóle.
Being able to talk to snakes was what Salazar Slytherin was famous for.
Anything at all?
No, there isn't anything, Professor.
Ty kłamco mały.
Very well, if you're sure. Good night, Harry.
Night, Professor.
Czyli tylko po to mnie zaprosił, no.
There you are! You need to go to Moaning Myrtle's bathroom. Hermione's for you.
Za tobą mam iść? Bo nie wiem, sam nie trafię. Poczekaj, kurde, powoli.
Follow me, Harry.
Yeah. <laughs> Ten debil skoczył w dół. Ja. <laughs> No zabił się. Kretyn. Idę za tobą, samobójco. Aż tak się boisz pająków? A to w ogóle już mówiłem, powinien zmyć. Jaki z niego jest, kurde, ten, woźny.
Flipendo!
Poczekaj, fasolki ważniejsze niż Hermiona.
I feel very uncomfortable being in the girls' bathroom.
I wish people would stop interrupting my peace and quiet. I do have feelings, you know, even if I am dead.
Ładnie wygląda tutaj bardzo. Śliczna dziewczynka, no bo
She's very touchy, isn't she? What's that horrible stink, Hermione?
taka wkurzająca, no i dość brzydka była w filmie jednak.
That will be the Polyjuice Potion. Now, we need one more ingredient for the potion to be completely effective. We're going to need a bit of Goyle to complete the potion.
That's disgusting!
Kawałka Goyla, nogę mu ukroję.
But how will I find Goyle?
At this time, he's usually filling his face down in the dungeons. All you need to do is follow the trail of food, get the bit of Goyle and bring it back here to me.
Good luck, Harry. Thanks, Ron.
Good luck, Harry. A ty, Ron, co? Ty cieniasie rudy. O, mamy żarło. Udko, udko. Harry, ty nie chcesz udek? Siema, Krab. Znaczy Goyle.
There's Goyle. I'd better follow him.
Ty tłusta pyzo. Tu jeszcze nie odkryłem tych fasolek w lochach. Będę musiał zejść w końcu do tych lochów. Co to kurde jest? 8 sekretów.
Flipendo!
Czyli tutaj będą kolejne poszukiwania. No dobra, moi mili, mamy 22 minuty odcinka, Boniu, jak tam się wchodzi. Więc ja się będę z wami na ten moment żegnał. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się podobał, zachęcam was do... Co we mnie zrzucasz, strzelasz? Jeżeli odcinek wam się podobał, zachęcam was do zostawienia łapki w górę, zachęcam was do wbijania na fanpage, subskrypcji z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, cześć.